Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry War Thunder i dzisiaj zajmiemy się dwoma pojazdami, aczkolwiek właściwie jest to jeden pojazd, tylko inaczej uzbrojony, a konkretnie chodzi o SARC Mark VI. Są to dwa pojazdy, one posiadają różne armaty, ale właściwie niewiele różnią się od siebie. Są to pojazdy bardzo do siebie podobne. Jeśli chodzi o powtórki, to otrzymałem je od generała Harlana Fulbrighta i warto tutaj zaznaczyć, że są to powtórki w trybie realistycznym, czyli dużo trudniejszym trybie. Znaczniki włączone są dopiero przeze mnie w powtórce po to, żeby widzieliście wygodnie, co się dzieje na polu bitwy. A jeśli chodzi o same pojazdy, to zaczniemy od wersji wyposażonej w armatę dwufuntową. Tą właśnie wersję widzicie na swoich ekranach. I może zacznijmy od rozwinięcia skrótu SARC. Ten skrót oznacza South African Reconnaissance Car. Dość długa nazwa i w sumie dobrze, że ona została skrócona. Ten pojazd właściwie powstał w dwóch prototypach. I tak jak wspomniałem na początku, zajmiemy się prototypem, który wyposażono w armatę dwufuntową. To jest armata kalibru 40 mm. W grze ona ma przebijalność od 62 mm do 86 mm, zależnie od zastosowanej amunicji. Więc jak na ten battle rating, bo jest to pojazd drugiej ery z battle ratingiem 2.3, to chyba nie jest źle, całkiem spoko wartość. Warto tutaj zaznaczyć, że mamy tutaj do czynienia również z uzbrojeniem w KM, 1 KM BESA i również 2 KM M1919A4. Więc jest to naprawdę, mi się wydaje, solidnie wyposażony pojazd jak na swój battle rating i całkiem dobrze radzi sobie z wrogimi pojazdami. Jest to właściwie niszczyciel czołgów na kołach, dość zwrotny, dość szybki, jednak warto tutaj zaznaczyć, że no jednak opancerzenia zbyt wiele on nie posiada. Na tych pojazdach w rzeczywistości to opancerzenie miało wartość od 40 do 10 mm. Natomiast w grze, jeśli dobrze pamiętam, na tym pojeździe to jest około 20 mm, na drugiej wersji tego pojazdu to jest maksymalnie 30, czyli to jest naprawdę mało. Niby z jednej strony mało, z drugiej strony całkiem spoko jak na samochód opancerzony, więc jednak ten pancerz nie chroni nas przed ostrzałem wroga i to trzeba również zaznaczyć. Pewnym problemem może być fakt, że mamy otwartą wieżę od góry, więc jeśli dojdzie do ostrzału artyleryjskiego, no to niestety może zostać zabita załoga, jeśli pocisk trafi wyjątkowo niefortunnie, dość mocno narażony jest dowódca na ostrzał, więc jest to dość problematyczne w tym pojeździe. Jednak mimo wszystko ten pojazd ma całkiem, mi się wydaje, sporo zalet.
Jest całkiem mobilny, całkiem nieźle uzbrojony. Trzeba pamiętać, że armata dwufuntowa, czyli ta armata 40 mm, była jedną z najlepszych armat na początku wojny i ona jest naprawdę, mi się wydaje, skuteczna, więc jest to naprawdę solidna opcja i solidny pojazd. Jak najbardziej może się on dość dobrze spisywać, może on siać spustoszenie na polu bitwy, tylko że no jednak trzeba pamiętać o tym dość słabym pancerzu. Jednak oprócz tego pierwszego prototypu, na którym jest wzorowany ten pojazd, który widzicie na ekranie, powstał również drugi prototyp tego pojazdu, a konkretnie uzbrojony w armatę 6-funtową, to jest już armata kalibru 57 mm. Ponadto posiadał 1 KM M1919 A5 i 1 KM M2. Właśnie ten pojazd pojawił się na waszych ekranach. Armata 6-funtowa kalibru 57 mm, ona w grze ma przebijalność od 97 do 118 mm, zależnie od amunicji, więc jest to naprawdę potężna armata potrafiąca zadać potężne uszkodzenia. Ta armata jest następcą armaty dwufuntowej kalibru 40 mm. Jest to równie skuteczna armata przeciwpancerna, również jesteśmy w stanie przebić większość pojazdów na swoim battle ratingu. Battle rating to jest 3.3 i również jest to pojazd na drugiej erze, więc jest to pojazd jak najbardziej, mi się wydaje, również dość interesujący, dość potężny. On potrafi nawet teoretycznie na pierwszy rzut oka mocniejsze pojazdy zlikwidować. Również warto tutaj zaznaczyć, że jest to pojazd również bardzo, bardzo mobilny i jest to po prostu, mi się wydaje, naprawdę udana konstrukcja. Oba pojazdy bazują właściwie na tym samym podwoziu z lekko zmienioną wieżą, więc są to pojazdy praktycznie że identyczne, tylko inaczej uzbrojone. Jeden ma po prostu mocniejsze uzbrojenie, drugi ma uzbrojenie nieco słabsze. Warto tutaj zaznaczyć, że te dwa prototypy opracowano pod koniec roku 1942 i planowano zamówienie 250 egzemplarzy. Ponadto warto tutaj zaznaczyć, że ten pojazd powstał w południowej Afryce. Jednak po dostarczeniu tych pojazdów na testy mocno spadło zainteresowanie tymi pojazdami i we wrześniu 1943 ostatecznie anulowano zamówienie. Po prostu uznano, że ten pojazd jest za słabo opancerzony i nie nada się do pełnienia funkcji bojowych w Europie. Warto tutaj zaznaczyć, że skończyły się już działania w Afryce. I ponadto warto tutaj zaznaczyć, że mimo tego, że uzbrojenie jak na samochód opancerzony było naprawdę imponujące, to jednak opancerzenie było dość przeciętne. Jeśli chodzi o mobilność, to ona była całkiem niezła, no ale jednak ten pojazd ostatecznie nie trafił do produkcji, nie okazał się być wystarczająco dobry. W grze War Thunder radzi sobie całkiem nieźle, całkiem dobrze jest w stanie sobie poradzić na polu bitwy. Największą wadą to jest właśnie to słabe opancerzenie I otwarta wieża, no bo ona jednak może nam sprawić nieco problemów. Jednak jeśli chodzi o uzbrojenie, to jest po prostu świetne i jak najbardziej dobrze się spisuje i jest jak najbardziej wystarczające. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o SARC Mark VI. Jak Wam się ten pojazd podoba w grze War Thunder, czy graliście tym pojazdem w tej grze? Oczywiście wielkie podziękowania dla generała Harlana Fulbrighta za powtórki. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!